Jak co roku przyszła wiosna.
Pora piękna i radosna.
A więc panie i panowie, uczeń dziś wam prawdę powiem.
Kto nie myśli o zwierzętach, temu spuchnie lewa pięta.
A kto jest na kwiaty cięty, temu spuchną obie pięty.
A kto środowisko truje, tego gorzko pożałuje.
Trzeba kochać chabry maki.
I widłaki, i świstaki. I szanować pandy sowy.
Panda niedźwiedź bambusowy.
Trzeba sadzić drzewa, krzaki.
I dokarmiać w zimie kaczki oraz innych zwierząt wiele.
Umiem grać na ukulele?
Trzeba dbać o żuczki i ważki, mrówki, chrząszcze, liszki, traszki.
Żabom pomóc przejść przez szosę.
Zająć się gorylim losem.
I sortować wszystkie śmieci, a nie wrzucać je jak leci.
Łatać dziury ozonowe. By powietrze było zdrowe!
Trzeba chronić wieloryby, mchy, porosty oraz grzyby, glebę, trawę, leśną pszczółkę, orła, wróbla i kukułkę.
Bo to przecież oczywiste, że wspierają ekosystem.
Bracia, transparenty w górę!
Niech nasz głos brzmi zgodnym chórem.
Nie bądź człeku bity w ciemię.
Dbaj zapałem o swą ziemię.
Zapal o swą ziemię.
Szanuj ziemię ponad wszystko,
Bo to twoje środowisko.
I innego choćbyś chciał, raczej już nie będziesz miał.
Zdrowa planeta potrzebuje zdrowych mieszkańców, dlatego jeśli możesz, zostań w domu.
Jeśli musisz wyjść, pamiętaj o maseczce i jednorazowych rękawiczkach. Po powrocie do domu wrzuć je do pojemnika na odpady zmieszane.